Cześć! Dzisiaj pogadam o czymś, co jest mi szczególnie bliskie. O lokalnym patriotyzmie. Ale nie o takim wielkim, wyniosłym, tylko o takim codziennym. Nie o patetycznym, nie takim otoczonym pięknymi wystąpieniami, ale o takim, który sprawia, że nasze miasto, czy nasza dzielnica, czy nasz po prostu rejon, w którym mieszkamy, stają się lepszym miejscem do życia. A my sami też będziemy czuli się w nim dużo lepiej. Także teza na dziś to, czy warto interesować się tym, co dzieje się wokół nas i czy może warto zobaczyć, jak to może wpłynąć na nasze własne życie. Dlaczego uważam, że warto interesować się swoim miastem, swoją dzielnicą? Ponieważ myślę, że często nie zdajemy sobie sprawy, ile ciekawych rzeczy dzieje się w naszym mieście. Organizowane są przeróżne koncerty, festiwale, warsztaty, wydarzenia sportowe, spotkania autorskie, ale myślę też, że często jest tak, że my sami nie szukamy informacji. Możemy coś łatwo przeoczyć. Reklama lokalnych wydarzeń często bywa słaba, a myślę, że szkoda, bo często są to imprezy na bardzo wysokim poziomie, może nawet nie na bardzo wysokim, ale po prostu na wysokim, takim, który warto sobie zobaczyć, warto sprawdzić. Do tego bardzo częstą rzeczą jest to, że te wydarzenia są darmowe. To jest ogromny plus. Niedawno sam byłem na biegu Tropem Wilczym z okazji Dnia Żołnierzy Wyklętych. Wydarzenie zupełnie darmowe, większość biegów jest płatna. Tam oczywiście nie było półmaratonu, dystansu półmaratonu czy maratonu, ale było na pięć kilometrów, był na dystans niecałych dwóch kilometrów. Były również biegi dla dzieci, więc to była świetna okazja do tego, żeby tą sobotę, ponieważ działo się to w sobotę, spędzić w rodzinnym gronie. Byłem również ostatnio na meczu z okazji stulecia lokalnego klubu i to też było fantastyczne wydarzenie, oprawione przez kibiców lokalnego właśnie zespołu, fantastyczną oprawą i, i świetnie się tam bawiłem. Odwiedziłem również ostatnio jarmark bożonarodzeniowy. Może to już nie tak ostatnio, ale to również było wydarzenie, które wywarło na mnie bardzo fajny, fajny wpływ, bardzo fajne poczucie tego, że w moim mieście dzieją się fajne rzeczy, dzieje się coś, co oczywiście dzieje się w większych miastach z, większych, z większym rozmachem, bo te jarmarki, nie oszukujmy się, w Warszawie, w Krakowie na pewno robią dużo większe wrażenie niż w moim mieście, które mam za oknem, które jest miastem podwarszawskim, Otwock. I, i tutaj ten jarmark nie był tak wystawny, ale był naprawdę, e, dawał bardzo fajny klimat i, i był organizowany, że tak powiem, tuż za moim oknem i wybrałem się na niego i naprawdę świetnie spędziłem czas z przyjaciółmi. Kolejnym przykładem niech będzie to, że byłem na premierze w Teatrze Miejskim lokalnej grupy. Jeden z najlepszych spektakli, jakie widziałem w ostatnim czasie. No dobra, ale starczy tych przykładów. Zadajmy pytanie, czy zaangażowanie w takie życie społeczne może nam przynieść satysfakcję?
I myślę, że tak, że, że ma to ogromne znaczenie, to jakie jest nasze zaangażowanie w to, jak my odbieramy nasze własne miasto, jako, jak odbieramy przestrzeń, w której żyjemy. Bo myślę, że im bardziej angażujemy się w to, co się dzieje, tym czujemy, że mamy bardziej na to wpływ i to buduje nasze poczucie przynależności, czy nasze poczucie jedności z ludźmi. A nie oszukujmy się, jesteśmy istotami społecznymi, które oczywiście introwertycy powiedzą, że nie, ale generalnie potrzebujemy tego, by się z innymi ludźmi komunikować, spotykać i wśród nich przebywać. A takie miejsca dodatkowo są świetną okazją do tego, żeby poznać po prostu kogoś nowego, czy być może odkryć nową zajawkę, nową pasję, hobby, cokolwiek takiego. No dobrze, ale pojawia się kolejna wątpliwość, bo ktoś powie, ale u mnie nic się nie dzieje, nie ma żadnych atrakcji, nic nie ma. Ale być może masz w sobie sam żyłkę organizatora albo nie wiesz, że ją masz. I być może warto spróbować coś samemu zorganizować. Tu również opowiem na swoim własnym przykładzie, ponieważ ja kiedyś prowadziłem zajęcia dla seniorów z obsługi smartfonów. I to było naprawdę niesamowite doświadczenie. Sytuacja była taka, że usłyszałem o tym, że jest potrzeba, by w klubie seniora ktoś poprowadził tego typu zajęcia. Jest na to zapotrzebowanie, osoby starsze no, nie orientują się tak dobrze w naszym cyfrowym świecie, więc ta obsługa smartfona też u nich no, troszeczkę leży. No i trzeba było im pomóc i pomyślałem, nie prowadząc nigdy zajęć dla, e, dla dorosłych, że może spróbuję, no bo przecież wiem, jak obsługiwać smartfona. Także zgłosiłem się, dostałem projektor, e, dostałem salę do tego i po prostu przygotowałem się, poświęciłem na to wieczór dwa, rozpisałem sobie jakiś schemat cyklu tych lekcji, tak żeby to wszystko się ze sobą jakoś łączyło, a jednocześnie było mm, szansą dla tych, którzy mogą przyjść na jedno czy tylko dwa spotkania, żeby z każdego z tych spotkań wynieśli coś dla siebie. Żeby nie było tak, że obecność na każdym spotkaniu jest po prostu must have. I dało mi to ogromne poczucie satysfakcji, ponieważ widziałem, jak ci seniorzy po prostu z każdego spotkania wynoszą coś nowego dla siebie, że być może teraz bez problemu odpalą swoją pocztę albo będą pamiętali o tym, żeby w miejscach, w których muszą wyciszyć telefon, żeby wiedzieli, że to jest zrobione, mieli tego pewność, albo żeby potrafili wpisać coś w przeglądarkę, żeby wyszukali trasę do miejsca, do którego muszą się dostać, potrafili skorzystać z komunikacji miejskiej właśnie w taki sposób, żeby ją sprawdzić sobie w internecie, jej rozkład. I zobaczcie, to nie było nic wielkiego, bo na te spotkania przychodziło siedem, może dziesięć osób.
Ale ja już poczułem jakieś takie zjednoczenie społeczne, że ktoś przyszedł na coś, co ja dla niego zorganizowałem w pewien sposób. Oczywiście to było w ramach klubu seniora, organizacji dużo większej, która działa w mieście, ale tym małym elementem tej organizacji stałem się ja, bo prowadziłem jedne zajęcia, na które przychodziło może dziesięć osób, ale te dziesięć osób realnie po tych zajęciach potrafiło zrobić ze swoim telefonem więcej, albo po prostu były bezpieczniejsze w sieci czy w internecie, bo tego również tematu dotykałem na tych zajęciach. Może warto w takim razie zorganizować klub książki, czy rozpocząć cykl wieczornych gier planszowych, albo akcję sprzątania okolicy. Ostatnio widziałem takie wydarzenie na Facebooku w, w, w sąsiedniej miejscowości, gdzie ktoś zorganizował sprzątanie brzegu jeziora i była to zupełnie oddolna inicjatywa, w której, jeśli wierzyć liczbom na Facebooku, wzięło udział około trzydzieści osób. I można wydawać się znów, że to mało, ale pomyśl o tej satysfakcji, która będzie w tobie jako organizatorze lub uczestniku tego typu akcji, gdy zobaczysz na koniec, że zebraliście dziewięćdziesiąt czy sto worków pełnych śmieci, no bo nie oszukujmy się, stan naszych lasów czy naszych jezior jest taki, że raczej nie powinno być problemem, żeby każdy zebrał trzy, może cztery worki śmieci. A może masz jakieś marzenie o tym, że chcesz zaprosić jakiegoś autora książek, które czytasz, ale tych spotkań jest powiedzmy mało albo są daleko od ciebie. Zbierz chętnych ludzi, zapytaj w bibliotece, zapytaj w Domu Kultury o to, czy udostępnią taką salę, a jeśli zbierzesz tych ludzi, to zaproszenie takiego autora już nie powinno być raczej problemem. Ci ludzie bardzo chętnie odwiedzają tego typu placówki. No a wszystko to, o czym dzisiaj opowiadam, mówię z własnego doświadczenia, ponieważ sam pracowałem w ośrodku kultury, nagrywałem filmy z lokalnych wydarzeń, byłem na bieżąco z życia kina i teatru miejskiego. Przez chwilę sprzedawałem właśnie bilety w kasie tego teatru. I no to właśnie chyba to, to doświadczenie zmieniło moje spojrzenie na miasto. Zobaczyłem, że w moim mieście naprawdę wiele się dzieje i że jest tu wiele wartościowych rzeczy, które trzeba, trzeba dostrzec. Jeśli zaczniecie się interesować tym, co się dzieje wokół nas, wasza codzienność może stać się naprawdę o wiele bogatsza. Widziałem ogrom uśmiechów na tych wszystkich eventach, uśmiechów dzieci, radości rodziców z tego, że te soboty, te weekendy, te niedziele mogą spędzać się po prostu razem, rodzinnie. Kolejnym aspektem jest to, że to jest coś, co z reguły bardzo mało kosztuje albo nie kosztuje nic, przynajmniej u mnie w mieście. Oczywiście u Was może być zupełnie inaczej, ale tych darmowych inicjatyw, tych pikników, wydarzeń, jakichś koncertów plenerowych jest mnóstwo i one są z reguły właśnie darmowe. A być może nie każdy może sobie pozwolić na to, by co sobotę jeździć do parku rozrywki, do kina, I po prostu potrzebuje spędzić czas rodzinnie, ale nie ma na to takich funduszy. Oczywiście, ja w podawanych przykładach mówię o miastach, ale co z obszarami wiejskimi? Tu niestety nie mam doświadczenia. Z opowieści rodziny wiem, że relacje na wsiach często bywają bardzo bliskie. Ludzie sobie pomagają, wszyscy się dobrze znają. Jeśli ktoś czegoś potrzebuje, to zazwyczaj znajdują się osoby po prostu chętne do pomocy. Oczywiście na wsiach mamy wydarzenia takie jak dożynki czy inne odpusty, jednak pewnie dzieje się dużo mniej. Te relacje pewnie polegają trochę na czym innym, więc z chęcią bym posłuchał w komentarzach osób, które mieszkają na terenach wiejskich, żeby one opowiedziały, jak to u Was wygląda z tą lokalną społecznością, z tym lokalnym patriotyzmem. Dajcie znać w komentarzach, jakie wydarzenia organizowane są w Waszych miastach. Zaproście na nie, napiszcie, co fajnego u Was się dzieje. Być może ktoś inny to przeczyta, być może ja przeczytamy to i stwierdzimy, hej, fajnie byłoby pojechać, zobaczyć jakieś miasto, o którym nigdy nie słyszeliśmy, a dzieje się tam naprawdę fajna rzecz. Także czekam na Wasze komentarze, za łapki dziękuję, za suby szanuję.